Hej, hej, witam was YouTube pięćdziesiąt sześć w kolejnym poradniku <clears throat> Minecraft. W tym poradniku pokażę wam, jak zrobić meble. Tak, do mebli będą nam potrzebne tak, y, tabliczki. Pokażę wam właśnie, jak się robi na początku. Mm, dobra. Mhm. Tak właśnie się robi tabliczki. Będą nam potrzebne, żeby zrobić na przykład yy, na początku wam pokażę, jak zrobić krzesło. Tabliczka. I schody. Dobra. I teraz. Dobra. I trzeba tak położyć. Z jednej strony trzeba dać tabliczkę. Z drugiej strony trzeba dać tabliczkę. I oto mamy krzesełko. No, można sobie na nim usiąść. Wygodnie. No. A teraz wam pokażę, jak zrobić kanapę. Podobnie. Sorry. Bo ja nie, może nie, może wytnę to let's play, raczej poradniki, bo ja bym wolał robić, raczej ten, przygody, bo ja bym wolał robić poradniki, bo bardziej lubię robić poradniki, wiecie. No to, o kurczę, zabraknie mi. No właśnie, to problem. Piszcie, znaczy nie wiem, musicie pisać, ale może będę bardziej robił poradniki niż kręcił, bo akurat mi się gdzieś save mi się zapodział do tych moich przygód, no i będę musiał je wyciąć i może nakręcę inne na początku. Ale na razie będę robił poradników. No i oto mamy i oto mamy yy, kanapę i fotel. Dziękuję za obejrzenie mojego filmiku. Subskrybujcie, oceniajcie.